Szczęść Boże, przekaz Pana Jezusa do Glyndy Lomax. 9 sierpnia 2025 roku. Moje dzieci muszą nauczyć się teraz postępować bardzo ostrożnie. Od teraz aż do końca wszystko, co powiecie i uczynicie, będzie poddawane analizie jak nigdy dotąd, ponieważ ludzie wroga będą chcieli usunąć was wszystkich z tego, co stało się teraz ich światem. Nie lękajcie się, moje dzieci, bo wasz świat jest tutaj ze mną. Nie obwiniajcie ich, bo zostali oszukani przez mojego wroga, wierząc, że świat bez mojego światła będzie lepszy. Nie biorą pod uwagę wielu czynników. Świat bez światła będzie pełen pożądania, ale nie miłości. Nie będzie w nim miłosierdzia, troski, życzliwości, pokory, cierpliwości, pokoju i prawdziwej radości. Rzeczywiście wszystko, co należy do mnie, zostanie usunięte, a kiedy w końcu usuną cały mój wpływ, tutaj prorokini dodaje w nawiasie od siebie: widzę, jak usuwane są wszystkie kościoły, wszystkie Biblie, książki i nauki dotyczące słowa, wszystkie krzyże. Koniec wizji. Kiedy to wszystko zostanie usunięte, wtedy całe moje stworzenie zwróci się przeciwko nim i zniszczy ich. Ponieważ wszystko, co nie pochodzi ode mnie, pochodzi od mojego wroga i jest w tym tylko ciemność. Przerażający koniec czeka wszystkich, którzy uczestniczą w usuwaniu z ziemi wszystkiego, co pochodzi ode mnie. Ewangelia według świętego Mateusza, rozdział 6, wers 24. Nikt nie może dwom panom służyć, bo albo jednego będzie nienawidził, a drugiego będzie miłował, albo z jednym będzie trzymał, a drugim wzgardzi. Nie możecie służyć Bogu i mamonie. Ewangelia według świętego Mateusza, rozdział 25, wers 41. Wtedy odezwie się i do tych po lewej stronie: idźcie precz ode mnie, przeklęci, w ogień wieczny, przygotowany diabłu i jego aniołom.